Zbiorem rozwiązań nierówności, no i mamy podaną jakąś nierówność, to sobie ją przepisujemy. dwa do x razy x plus trzy. Mogę tutaj zapisać te razy, choć to oczywiście nie jest wymagane, jest mniejsze bądź równe zero. No i teraz to po prostu sobie wymnóżmy, czyli mamy dwa x kwadrat plus sześć x jest mniejsze bądź równe zero. To już powinno Wam się kojarzyć z funkcją kwadratową, którą każdy raczej z Was powinien mieć opanowaną, z funkcją kwadratową, która znajduje się w karcie wzorów na stronie czwartej i w podpunkcie ósmym. No i będziemy musieli policzyć naszą deltę. Czyli mamy b kwadrat, czyli sześć do kwadratu, minus cztery razy a, a wynosi dwa, razy c, no i tutaj c nie mamy, czyli razy zero. Stąd to będzie po prostu trzydzieści sześć minus zero, czyli pierwiastek z trzydziestu sześciu to jest sześć. No i teraz musimy wyliczyć sobie nasze x jeden i mamy wtedy minus b, czyli minus sześć dodać sześć przez dwa razy dwa, czyli na górze mamy zero przez cztery, to jest zero. Wyliczamy x dwa, czyli minus b, e, tutaj powinno być minus sześć przez dwa razy dwa, to jest minus dwanaście przez cztery, to jest minus trzy. I teraz rysujemy oś, bo to jest nierówność. Zaznaczamy na niej punkt zero, zaznaczamy na niej punkt minus trzy. Sprawdzamy, czy będą zakolorowane kółka. Będą zakolorowane, bo mamy nierówność, czyli tutaj ta kreseczka nam o tym mówi, że te kółka będą zamalowane. Sprawdzamy współczynnik A. Współczynnik A wynosił dwa, czyli jest dodatni, czyli rysujemy z góry. Rysujemy z góry zawsze z prawej, a nie z lewej strony. To w takim razie tutaj stoją nam plusy, tutaj stoją nam minusy, a oni nas pytali o to, żeby to, żeby ta nierówność była mniejsza bądź równa zero. Czyli zapisujemy, że x należy od przedziału minus trzy do przedziału zero, z obu stron zamknięte, bo mamy zamalowane kółka. A to jest oczywiście odpowiedź D.